Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony na moim kanale. Dzisiaj w podcaście, e, w piątek porozmawiamy krótko o tym, co w trawie piszczy u mnie. Te podcasty będą regularne, więc warto mm, na pewno wyczekiwać ich, ponieważ tam będą pojawiać się informacje na bieżąco oraz to, co może się zmienić na kanale. Na początku jednak chcę Wam bardzo serdecznie podziękować za wszystkie subskrypcje. Z każdym dniem jest ich coraz więcej. Dla mnie jest to bardzo motywujące, więc cieszę się, że to, co robię, Wam się bardzo podoba i że chcecie tego więcej. Co do subskrypcji jeszcze, muszę przyznać, że sam się nie spodziewałem, że będzie ich tyle. Miło mi, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że będziecie ze mną jeszcze dłużej i że będzie nas coraz więcej. Pamiętajcie, nie ma kanału bez widzów, więc pamiętajcie, że ja jestem dla Was, żeby uprzyjemnić Wam swoimi publikacjami czas. Wy jesteście dla mnie, żeby nakręcać mnie do pracy, motywować, by tworzyć jeszcze lepsze materiały. Także mm, tworzymy tu na kanale pewnego rodzaju e, symbiozę, e, jako jeden organizm, dlatego chcę Was e, zaprosić serdecznie do e, grupy oraz e, strony na Facebooku. Linki do nich znajdziecie w e, prawym dolnym mm, rogu baneru kanału. Mm, Będzie nas tam coraz więcej. Myślę, że tam będą e, się pojawiać wszystkie informacje na temat publikacji materiałów. Tam będą również e, e, pojawiać się wasze pytania, problemy. Może uda nam się e, wspólnie rozwiązać e, jakieś e, kwestie. Bardzo bym chciał, żeby to była grupa e, wzajemnej pomocy, nie tylko e, informacyjna, więc e, im będzie nas więcej, tym e, dla mnie lepiej. Uważam, że e, tworzymy fajną ekipę. Postarajmy się, żeby było nas jeszcze więcej, więc e, zapraszam. Linki, jak mówię, macie w e, banerze kanału. Chciałem bardzo serdecznie w tym miejscu również podziękować za wszystkie banery, za nowe logo na kanale.
Bartkowi Rutkowskiemu, jednemu z moich moderatorów. Postarał się i naprawdę się przejęło to, co widzicie praktycznie wchodząc na mój kanał, czy grupę, czy też stronę na Facebooku. Dzięki wielkie. Jeśli chodzi o to, co ogrywamy aktualnie, to na pewno ogrywamy Bus Drivera, Farm Managera, E T S A i P C Building Simulator. Co ważne, hmm, chciałbym, żebyście y, zaproponowali też y, nowe y, serie, które mogłyby się pojawiać y, y, na kanale. Natomiast y, szykuję dla Was pewnego rodzaju niespodziankę, mm, ale y, o tym za chwilę. Y, natomiast y, co y, dalej, jeśli chodzi o plany na kanale? Y, plany na kanale są jasne. Chcemy, żeby kanał się rozwijał. Chcemy, żeby y, powstała wokół niego fajna, y, wspierająca się y, społeczność. Dlaczego, dlatego pomyślałem sobie, że warto byłoby na przykład y, rozważyć y, live'y, na których byśmy się spotykali, mogli rozmawiać, y, byście na żywo widzieli y, moją rozgrywkę. Mhm. Moderatorzy dobrani, więc myślę, że jedynym problemem jest w tym momencie ograniczenie sprzętowe, czyli brak drugiego monitora, na który to monitor w tej chwili zbieramy środki. Zbiórka odbywa się za pośrednictwem Tipply. Linki do Tipply macie pod materiałami oraz w banerze kanału, więc jeśli ktoś, komu podoba się moja praca, zdecyduje się na wsparcie kanału, może zostawić napiwek dla mnie. Im szybciej, im szybciej zbierzemy yy, środki na ten monitor, tym szybciej on się yy, pojawi i tym szybciej pojawią się być może na kanale live. Tyle, że temat live'ów jeszcze jest yy, do obgadania z moderacją kanału, ponieważ yy, Tak naprawdę mm, trzeba się zgadać czasowo. Wiadomo, każdy pracuje, każdy ma swoje prywatne życie, więc y, trzeba tak dobrać y, termin y, odcinka y, czy materiału, żeby każdemu pasowało. Natomiast y, myślę, że w pewnym momencie da się to zrobić, y, także temat otwarty. Zachęcam w komentarzach do y, pisania, y, co na ten temat y, myślicie, czy chcielibyście coś takiego. Tak jak wspomniałem, kanał posiada platformę Tipply, na której możecie wspierać rozwój. Środki będą przeznaczone zarówno na rozwój sprzętowy kanału, jak i na mm, zakup na przykład nowych gier. Bardzo chętnie bym zobaczył to, jak bardzo chcecie, żebym ograł jakąś grę na kanale. Chętnie nowe sugestie na nowe serie usłyszę. Co do nowych serii, tak naprawdę powoli zaczynamy myśleć o kolejnych seriach, ponieważ te cztery, które mamy, to są serie, które się będą pojawiały regularnie. Natomiast tak jak jest na przykład seria z Bus Drivera, to, to jest seria bonusowa, tak jak seria z Farm Managera, więc one mogą się pojawiać nieregularnie, a z pewnością bardzo Wam się spodobała seria z P C Building Simulatora i E T S dwa, więc te serie regularne będą się regularnie pojawiały w soboty i w niedzielę, jak to wspominałem w jednym z ostatnich materiałów informacyjnych. Także jestem otwarty, mówię, na wszelkiego rodzaju sugestie. Co jeszcze? Jeżeli uda się jakąś grę, w cudzysłowie powiem, dorwać, to chętnie ją ogram. Były plany, <clears throat> były plany stworzenia wirtualnej spedycji na kanale, natomiast na dzień dzisiejszy rozmowy jeszcze co do niej trwają, więc Mm, ciężko powiedzieć, na jakim etapie tak naprawdę jesteśmy, ponieważ dopiero rodzi się pomysł, jakby ta V S K miała wyglądać, kto by chciał pomóc w jej rozwoju, jakie zasady miałyby w niej panować, także jak coś więcej będzie wiadomo, na pewno się dowiecie. Jeśli chodzi o plany na kanale, to z pewnością mm, mówię, yy, będą to w przyszłości live. W tej chwili nie umiem mm, podać yy, konkretnej daty, jeśli o to chodzi. Yy, natomiast w planach na kanale na pewno są też nowe serie. Nie chcę zamykać się na yy, cztery yy, w tej chwili ogrywane tytuły. Yy, I zobaczymy, yy, jak bardzo będziecie zainteresowani nimi. Także proszę o sugestie w komentarzach co do ogrywanych tytułów. Głównie tytuły z biblioteki Steam, choć posiadam też tytuły w innych bibliotekach typu G O G czy mm, chociażby Origin czy Epic. Nie ma problemu, żeby pobrać sobie e, jakąś grę e, z tego e, typu klienta i ograć z wami bądź dla was, w zależności od ilości czasu. Mm, wstępnie mogę powiedzieć, że mm, mamy względnie regularnie wymieniające się serie bonusowe, ponieważ wczoraj, e, wczoraj e, skoczył Farm Manager, e, dzisiaj skakuje podcast, a, w, a pojutrze w sobotę spotkamy się w E T S dwa. Mhm. Mm, jeśli chodzi o E T S dwa, mm, będziemy dalej kontynuować e, rozgrywkę kariery od e, kierowcy do właściciela. Natomiast e, niewykluczone, że w sobotę w ramach e, odskoczni od serii e, głównej z tej gry e, pojawi się e, seria e, poboczna z fikcyjnej Polski od Mata Meta. Także e, na chwilę obecną trzymajcie łapki na pulsie.
Bardzo dziękuję jeszcze raz za wszystkie subskrypcje, każdą okazaną pomoc, wsparcie i zaangażowanie w rozwój kanału. Myślę, że z czasem będzie nas coraz więcej. Prowadzę rozmowy, prowadzę rozmowy z jednym ze znajomych na temat materiału, który może ukazać się na kanale jako materiał bonusowy. Podejrzewam, że więcej szczegółów poznam i przekażę Wam wkrótce, dlatego na chwilę obecną tylko delikatnie kreślę plany, a na chwilę obecną bardzo serdecznie mówię, zapraszam wszystkich na grupę i stronę kanału na Facebooku. Linki, przypominam, macie w banerze, więc im będzie nas więcej, tym będzie weselej. Na pewno na Facebooku będą pojawiać się dodatkowe informacje zawsze o materiałach. Będzie można się wymienić w grupie poradami na temat gier, chociażby uzyskać wsparcie, wymienić modami. Także myślę, że inicjatywa ciekawa. Zobaczymy, na ile skutecznie da się to zrealizować. Jeżeli uda się zrealizować pomysł aktywacji grupy i strony na Facebooku, tak naprawdę pomyślimy o udostępnieniu Wam kolejnego kanału komunikacji, żebyśmy mieli łatwiej do siebie dotrzeć. No a na chwilę obecną raz jeszcze dziękuję za każde wsparcie, wszystkie suby, komentarze, łapki w górę i dzwoneczki. Pamiętajcie, że to bardzo motywuje do pracy, Wam pomaga być na bieżąco. A mówię, w dobrowolny sposób, jeżeli Wam się podoba to, co robię, chcecie, żeby się kanał rozwijał, możecie też wesprzeć kanał finansowo. Środki na pewno trafią mm, na cel związany z kanałem, więc na dzień dzisiejszy mówię Wam do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć, pa, mówił Pablo.